Już w listopadzie i grudniu Mistrzostwa Świata Polska na nich zagra. Ważną postacią będzie Robert Lewandowski, a co jeżeli by Lewandowski na tych Mistrzostwach Świata nie grał? Cześć, jestem Kuba i dzisiaj właśnie zrobimy sobie taką symulację FIFA 22. Zostawcie 200 łapek w górę pod tym filmem, także subskrypcję i zapraszam was na mojego Instagrama. Tutaj macie standardowo nazwę Instagrama oraz serwer Discord, link w przypiętym komentarzu, a teraz już nie przedłużam i przechodzimy oczywiście do naszego turnieju. A więc tak, mamy nasz pierwszy turniej i pierwsze co musimy zrobić to schodzi Robert Lewandowski na szeroką rezerwę. W pierwszej symulacji będzie właśnie Piątek naszym pierwszym napastnikiem. Więc co? Więc zacząłem meczem z Argentyną i zobaczymy, czy wyjdziemy z grupy. Zrobimy sobie około 3 takie symulacje i pierwszy mecz przegrywamy 2-3, a bramki strzela Moder oraz Piątek, czyli no jednak coś niecoś Piątek potrafi. Strzela także bramkę. Lecimy do meczu drugiego, tym razem z Arabią Saudyjską. Zobaczymy, jak pójdzie nam tutaj. I wygrywamy 3-2 i dwie bramki Szymańskiego, jedna piątka, więc mamy 3 punkty, ale bramkowo nie wygląda to oczywiście zbyt dobrze. I czy mecz z Meksykiem? Dokładnie, mecz z Meksykiem zaważy na tym, czy wyjdziemy z grupy w naszej pierwszej dzisiejszej symulacji. Więc już to sprawdzamy. I wygrywamy 2-1 i bramkę strzela Milik oraz Moder, więc pierwszy raz z grupy wychodzimy. Czyli jak widzimy, jednak bez Roberta Lewandowskiego da się z grupy wyjść. I to jest chyba, szczerze mówiąc, najważniejsze. 6 punktów, więc pierwszy raz się udaje, więc zaraz przechodzimy już do drugiej symulacji, gdzie już zobaczymy sobie wszystkie mecze, więc na razie 1-0 w tym bilansie, więc zobaczymy, jak to będzie zaraz. A więc tak, witam was już w drugiej symulacji. Dobra, my tutaj jeszcze nic nie robimy. Pierwszy mecz Argentyna, Arabia Saudyjska, więc nic nie musimy tutaj oczywiście na razie zmieniać. I jest 1-1, Argentyna remisuje z Arabią Saudyjską. No to jest wam, szczerze mówiąc, ciekawe. I dobra, tylko czy można zmienić tej drużyny? Ja pierdzielę, dobra, musimy to zrobić, muszę zresetować teraz FIFA. Ciekawie. Naprawdę ciekawa symulacja się zaczyna. Dobra, więc wszystko edytowałem, mamy drugi raz turniej, tym razem napastnikiem pierwszym będzie pan Buksa. Więc zobaczymy, jak pójdzie Buksie. Trzecią symulacją będzie oczywiście Milik i tak któryś z nich jeszcze wejdzie z ławki. Więc na razie raz się udało nam z grupy bez Roberta Lewandowskiego wyjść. I teraz zaczynamy od przegranej 2-0, co nie jest zbyt dobre, bo teraz musimy wygrać z Argentyną, żeby wyjść z grupy. Więc na pewno nie jest to zbyt dobry omen, że tak powiem. I czas na kolejny mecz, tym razem Argentyna. I wygrywamy z Argentyną. Bramki strzela Buksa, więc Buksa także się pokazał z bardzo dobrej strony. I czy uda się drugi raz wyjść z grupy bez Roberta Lewandowskiego? No, wszystko na to wskazuje, bo musimy po prostu wygrać. Chociaż w sumie może jak, no, musimy wygrać z Arabią Saudyjską. I remisujemy, czyli zesraliśmy się, że tak powiem, metr przed kiblem chyba.
No dokładnie, bo Meksyk wygrywa z Argentyna wygrywa z Meksykiem, a my z grupy nie wychodzimy, mamy tylko 4 punkty. No więc tak to wygląda, więc czas na trzecią symulację, tym razem zobaczymy, jak poradzi sobie Arkadiusz Milik, więc widzimy się już za chwilę. Mam nadzieję, że tym razem bez żadnych problemów, więc do zobaczenia już dosłownie za sekundkę. Dobra, więc witam Was bardzo serdecznie po raz drugi dzisiaj. Robimy sobie dzisiaj drugą symulację, tym razem Piątek też schodzi na ławkę, a pierwszym napastnikiem będzie Arkadiusz Milik, czyli najwyżej oceniony napastnik poza Robertem Lewandowskim. Więc zobaczymy, jak to będzie w tej symulacji. Na razie raz wyszliśmy, raz nie wyszliśmy, więc do 3 razy sztuka, jak to mawiają w zachodniej Ameryce. I pierwszy mecz przegrywamy aż 3-0. No, że tak powiem, lekcja pokory dla Polaków. Nie można się odkłócić, że nie. Więc teraz czas na mecz z Meksykiem, który będzie najważniejszy. Zobaczymy, czy tutaj remisujemy 2-2, a dwie bramki strzela Arkadiusz Milik chyba, czyli najwięcej ze wszystkich. Nie wiem, może zrobię wam taki podgląd, ile kto strzelił z tych napastników. Ale zobaczymy. No i ostatni mecz z Arabią Saudyjską, musimy go wygrać, a Argentyna musi wygrać z Meksykiem, żeby wyjść z grupy. Więc zobaczymy, czy tutaj Milik nas pociągnie. Pociągnął Piątek oraz Góralski z bramkami. Jacek Góralski, piękna bramka na pewno. I czy wychodzimy z grupy? Nie wychodzimy, gdyż tutaj doszło do remisu, więc wychodzi na to w tej naszej dzisiejszej symulacji, że bez Roberta Lewandowskiego mamy jakieś 33% szans na wyjście z grupy. A z Robertem Lewandowskim wiemy, że wyjść z grupy się udało w jednej z symulacji, no więc wnioski nasuwają się oczywiście same. No i co no? Tak musimy zakończyć naszą symulację. Raz się udało awansować z grupy, raz się nie, dwa razy się nie udało, więc no tak to wygląda, więc co, ja wam oczywiście bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się oczywiście spodobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę pod tym filmem i słyszymy się w kolejnych odcinkach na moim kanale. Za niedługo wracam już z wakacji, więc na pewno się usłyszymy. Do usłyszenia. Cześć!